Siemaneczko ludziska, Stavros84. Gramy w Entwined, czy coś takiego, zagubiony z wiatrem. Powiem szczerze, no lecimy tymi dwoma, tymi ptakami, czy czym to jest, czy cokolwiek to jest, zbieramy, przejeżdżamy przez te punkty. I tak wygląda rozgrywka cała. Czy nie wiem, czy co tam dalej jest, bo jak widzicie, ja przeszedłem tylko pierwsze życie, chwilę pograłem. Lewy joy steruje lewym gościem, tym złotym, żółtym, whatever, pomarańczowym. Ten drugi steruje niebieskim. Zbieramy te badziewia, zbieramy to. Powiem wam, no jeszcze nie przeszedłem, nie udało mi się przejść całego, a gra ta jest dostępna z PS Plusa za darmochę, jakbyście chcieli. Nie trafiając w te punkty, tracimy coś, nie wiem co, życie, cokolwiek to jest. Czasami gra wymaga od nas zbliżenia się tak jakby do siebie i grania na jednym kolorze. Póki co jest ok. No, powiem wam szczerze, no jestem ciekaw, aż przejdę, postaram się przejść tą pierwszą planszę, pierwsze życie, czy cokolwiek to jest. Na razie nie idzie najgorzej odpukać. Wszystko zbieramy. O właśnie, już kurna nie trafione. O, tu na dole to razem musimy być. Pięknie. Teraz na górze też razem. I znowu na dole, ale tutaj zabierzmy to badziewie. Dobra, ciach. Jak widzicie, musimy zgrać się dobrze palcami, że się tak wyrażę, z dwóch stron. A co najważniejsze, ta gra jest dostępna z PS Plus, a nie wiem, czy już powiedziałem, czy nie. Jeśli tak, no to mówię jeszcze raz. Jeśli nie, no to jest to gra sierpnia. Jeśli macie abonament w PS Plusie, możecie sobie ściągnąć, a jeśli gracie online na czwórce, to na pewno macie. Więc jeśli chcecie się, nie wiem, pokombinować z tym, <clears throat> to możecie śmiało, ajajaj. No. Dobra, tym złotym już prawie jesteśmy w domu. Nie wiem, o co chodzi teraz. Czy mamy po prostu wytrwać, czy co? O, ale babol. Dobra. Już prawie jednym i drugim, tak więc zaraz będzie koniec.
Kurde, co jest? Dobra, łączcie się. Ta, łączą się. Ta, i mają zbliżyć się do... A, pierdziele. Ja. Dobra, jest. Lecicie razem. Pierwsze życie pokonane, tak więc jeśli chcielibyście sobie ściągnąć, to pograć sobie, zobaczyć, co jest dalej. PS Plus, PlayStation Store i możecie cisnąć śmiało. Nie mam pojęcia, o co tu chodzi. A czekaj, bo to odwrócona klawiatura jest i odwrócone sterowanie. Jakie schizy. Dobra. Kurna. Z pilotem samolotu nigdy nie byłem. Jakoś nigdy mnie to nie bawiło. A oni tam mają odwrotnie, chłopacy. A raz to tak. Dobra. No to jak widzicie, już przeszliśmy następny. No i co, tak mam lecieć? Nie wiem, o co chodzi. Ale chyba coś źle zrobiłem. <laughs> Czekaj, polecimy do światła. Nie da rady. Tam jest, a dobra, tam jest światło. Tam jest nasz portal. Ja się udam przez portal, a wam dziękuję za oglądanie tego odcinka z darmowej gry miesiąca. Na razie.